Skąd wziął się gaz w naszych domach? Gazowe światło oświetliło po raz pierwszy dom mieszkalny w 1792 roku, choć pierwsze wynalazki związane z gazem palnym miały miejsce ponad 100 lat wcześniej. Nie była to szybka droga. Dziś jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że korzystamy z gazu ziemnego. Wydobywamy go w Polsce, sprowadzamy gazociągami, przypływa do nas statkami w postaci LNG. Jednak w przeszłości do miast, fabryk i domów trafiał inny gaz. Gaz świetlny wytwarzany z węgla. Klasyczna miejska gazownia z XIX wieku działała w oparciu o zjawisko zgazowania węgla. Podgrzany w wysokiej temperaturze i w próżni węgiel oddawał gaz. Po oczyszczeniu z innych szkodliwych produktów tego procesu mógł być używany do oświetlenia ulic i ogrzania domów. Zanim zastąpiła je elektryczność i inne bezpieczniejsze sposoby pozyskiwania błękitnego paliwa, gazownie były jak metro. Świadczyły o tym, że posiadające je miasta są nowoczesne i wygodne. W czasach, gdy ulice miast pogrążone były w mroku, a w domach płonęły świece, mieszkańcy miast z rezerwą podchodzili do nowej technologii oświetlenia gazem. Mieli ku temu dobre powody. Po pierwsze, gaz uzyskiwany z węgla był drogi. Jego produkcja wymagała inwestycji w gazownie miejskie i sieć dystrybucji. Po drugie, płomień gazowy wytwarzał nieprzyjemny zapach i sadzę. Nie przeszkadzało to w oświetleniu ulic, ale mieszkania trzeba było regularnie wietrzyć i malować. Po trzecie, początkowo lampy gazowe dawały słabe światło. Jak to się stało, że mimo tych trudności oświetlenie gazem upowszechniło się? Nowa technologia rozwijała się powoli. Proces produkcji był konsekwentnie udoskonalany. Wszystko po to, aby uzyskać jak najczystszy gaz. Kluczowy okazał się niepozorny wynalazek Karola Auera von Welsbacha z około 1885 roku, przypominający woreczek z białej siatki. Austriacki chemik nasączył bawełnianą tkaninę niepalnymi związkami dwóch pierwiastków, toru i ceru. Po umieszczeniu nad palnikiem gazowym zaczęła ona promieniować jasnym białym światłem. Teraz łatwiej było przekroczyć kolejną barierę stojącą przed gazowym światłem. Koszty użytkowania. Nie dość, że jedna gazowa lampa dawała mniej więcej tyle światła co 12 świec, to dzięki siateczce Auera miało ono bielszą barwę, bardziej zbliżoną do światła dziennego. Nic dziwnego, że mieszkańcy miast coraz chętniej instalowali takie oświetlenie. Sieć rozbudowywano, dzięki czemu koszty gazu stopniowo spadały. Nowe źródło światła spowodowało wiele zmian w życiu domowym i społecznym. Pod koniec XIX wieku gazowe lampy, kinkiety i żyrandole pojawiały się w domach głównie bogatych mieszczan. Rodziny robotników wciąż było stać co najwyżej na łojową świecę. Gaz w różnym tempie rozświetlał życie w kolejnych miastach i domach. Stał się również ważnym elementem domowych sprzętów, nie tylko lamp, ale i kuchenek, chłodziarek czy grzejników, bez których współcześnie trudno nam sobie wyobrazić codzienne funkcjonowanie. Życie stawało się wygodniejsze i płynęło coraz szybciej. Sprzęty na gaz pojawiały się w domach wraz z dostępnością nowego paliwa.
Upowszechnienie gazu oznaczało, że gazownie musiały się jakoś rozliczać z odbiorcami. Tu z pomocą przyszły gazomierze. Najstarsze z nich miały funkcję automatów wrzutowych. Dawały określoną ilość gazu po uiszczeniu opłaty monetami lub żetonami wtedy, kiedy był akurat potrzebny. Później to rozwiązanie zostało zastąpione opłatą ryczałtową, płaconą co miesiąc z góry i wyrównywaną okresowo. Dziś tradycyjne gazownie są już tylko wspomnieniem, a ostatnie latarnie na gaz budzą nostalgię. Możemy je jednak nadal spotkać w wielu miastach. W Polsce gazowe latarnie możemy zobaczyć na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu, krakowskim Rynku czy Agrykoli w Warszawie. Gazowe światło towarzyszyło narodzinom nowoczesnych miast. Historia gazownictwa i gazu ziemnego oraz jego przeszłość i przyszłość jest wyjątkowo inspirująca. W końcu to również opowieść o tym, jak człowiek ujarzmia żywioły i wykorzystuje do swoich celów energię przyrody. Więcej informacji znajdziecie w prawdziwej kopalni wiedzy o gazie na stronie internetowej Wirtualnego Muzeum Gazownictwa.